Już szesnastego kwietnia fantastyczny koncert Spiętego, który rozpoczyna drugą odsłonę Kultury Ulicznej, projektu związanego z Narodowym Centrum Kultury. Przemysław Bolin w recenzji dla Onetu pisał: Black metal to brutalny pokaz siły języka. Seria dowodów na złe jego użycie w przestrzeni publicznej, literacko niejednoznaczna opowieść o wiecznie skrzywdzonej i mentalnie poharatanej Polsce. Widzimy się w teatrze na koncercie Spiętego o godzinie dziewiętnastej szesnastego kwietnia. Już osiemnastego i dziewiętnastego kwietnia przeniesiemy się w świat sztuk teatralnych i zobaczymy popisy dzieci z jaworskich szkół i przedszkoli. O godzinie dziesiątej w te dni startują dwudzieste czwarte jaworskie impresje teatralne. Serdecznie zapraszamy wszystkich na widownię. Coś dla najmłodszego widza, czyli niedzielna bajka w wykonaniu teatru Lalka w trasie. Teatru, który niejednokrotnie gościł już w naszym teatrze, chociażby na warsztatach z technik lalkarskich w ubiegłe ferie. Tym razem zaprezentują nam premierową sztukę Publiczne perypetie Pana Pi. Już dwudziestego pierwszego kwietnia w Teatrze Miejskim o godzinie szesnastej. Z pewnych źródeł wiemy, że czują Państwo lekki niedosyt, dlatego dwudziestego piątego kwietnia na deski teatru powraca sztuka w wykonaniu Akademii Młodego Aktora Niemoralność Pani Dulskiej w reżyserii niezastąpionej Danuty Brylak. Wywrócona do góry nogami Dulszczyzna w naszym teatrze o godzinie osiemnastej. A dwudziestego siódmego kwietnia o godzinie dziesiątej w Teatrze Miejskim w Jaworze tradycyjnie już odbywający się tym razem sześćdziesiąty ósmy Ogólnopolski Konkurs Recytatorski. Uczestnicy zaprezentują swoje talenty w kategoriach recytacja, poezja śpiewana, teatr jednego aktora czy wywiedzione ze słowa. Wszystkich żądnych sztuki wyższej zapraszamy na widownię. Na zakończenie kwietnia mamy dla Państwa nietuzinkowy koncert. Koncert dwóch niezwykle utalentowanych formacji. Zespół wokalny Euforia. Młodzi, zdolni, o pięknych głosach wystąpią razem z bardzo dobrze nam znanym zespołem Niepoprawni. dwudziestego dziewiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej w Teatrze Miejskim doświadczenie i młodość w muzycznej podróży po świecie. Zapraszamy.